10 żuli spod sklepu na undercard, prawda? Bo często tak to niestety w boksie wygląda. Nie mówię tutaj o Polsce, ale o świecie, prawda? Rzadko się zdarza, żeby na undercardzie były jakieś w ogóle ciekawe pojedynki, czy zawodnicy, których znam.
To jest boks jest sponsorowany przez Blue Mountain Resort w Szklarskiej Porębie i Bilo Poland.
To jest boks dzisiaj wyjątkowo z zawodnikiem MMA, Marcinem Polish Zombie Wrzoskiem. Jak się masz?
Dziękuję, bardzo dobrze. I chciałem na wstępie zapytać, co to za bydle za tobą? <laughs>
<laughs> Tutaj?
Tak.
Moja narzeczona jest malarką i tutaj, nie wiem, wyrzeźbiła to.
To jest jej autorstwa?
Linoryt.
To jest obraz czy rzeźba?
Wyrzeźbiła i później odbiła w tuszu.
Ja mam tutaj taki rysunek.
A, widzisz. Prawie podobny trochę nawet do ciebie, bo też widzę, że zarosłeś trochę. No właśnie, jesteś jednym z nielicznych zawodników teraz, który chyba ma w sportach walki pracę, bo pracujesz w programie Tylko Jeden, jesteś tam trenerem. Co możesz nam powiedzieć o tym programie?
Zgadza się. To znaczy, można powiedzieć, miałem, bo nagrania już się skończyły, więc teraz tylko emisja. Bodajże w tym tygodniu mamy przerwę emisyjną, więc spowodowaną świętami wielkanocnymi, więc niestety na najbliższy odcinek musimy poczekać 2 tygodnie, ale będzie to taki już odcinek, można powiedzieć, specjalny, w którym będą dwie walki półfinałowe i dowiemy się, kto stanie do walki o zostanie tylko jednym, jedynym zwycięzcą tego programu.
No właśnie, fajny program, który ma niezłą oglądalność, z tego co słyszałem. Kobiety głównie oglądają. Na początku myślałem, jak słyszałem tą informację, że pewnie dla ciebie i dla Zabora, ale później jak obejrzałem program, zrozumiałem, że pewnie dla Blanki. Was trochę mniej jest niż na przykład w tym programie, który robiło UFC, w którym sam występowałeś. I jak się odnajdujesz na planie? Jakie są wyzwania właśnie bycia trenerem w takim programie?
Znaczy, wiesz co, no generalnie właśnie nie wiem, czy to, wydaje mi się, że to działa na plus odbioru takiej po prostu osób niezwiązanych w ogóle ze sportem, że trochę mniej jest tych treningów, chociaż widzę po komentarzach, że osoby, które są bardziej w temacie, chciałyby zobaczyć więcej treningów, ale rozumiem, że format jest jaki jest, bardziej chcą zainteresować może tych fanów, których jeszcze nie sięgnęli galami i eventami, więc rozumiem ten ruch z pewnego punktu widzenia, ale wiadomo, że chciałoby się być więcej, pokazać tego kunsztu trenerskiego również. Ale co do wyzwań, to tak, no wyzwania były dość spore, no wiadomo, tutaj o tyle było łatwiej, że pracowaliśmy naprawdę z grupą chłopaków, którzy już wiedzieli z czym to się je, to nie byli amatorzy, bo tam na początku były takie głosy, że mają być zupełnie amatorzy, no to wydaje mi się, że było ciężej z takimi zawodnikami pracować. Tutaj tak naprawdę oni sami chcieli zapieprzać, nie trzeba było im tłumaczyć ćwiczeń, bo tak naprawdę znali większość ćwiczeń, drilli, to nie było dla nich nic nowego i to była taka czysta przyjemność popatrzeć na nich pracujących wspólnie, czy sparujących, naprawdę, naprawdę bardzo wysoki poziom tego turnieju.
Nie wiem, jak wyglądało to naprawdę, ale w tym montażu, który można było oglądać, wynikało z tego, że tuż przed walką tak naprawdę dowiadywałeś się, w kogo narożniku będziesz stał i miałeś tak naprawdę kilka minut, żeby przekazać mu instrukcję. To nie było ciężkie dla ciebie, dla zawodnika i czy zawodnicy się zawsze słuchali?
No wiesz co, no to było z jednej strony generalnie wydaje mi się fajne, bo tak naprawdę ci zawodnicy byli zostawieni samym sobie, tak naprawdę my tyle co widzieliśmy ich na treningach tutaj, część z nich znaliśmy, część nie, ale wydaje mi się, że to był taki lepszy test dla nich, bo jest dużo zawodników, którzy tak naprawdę, jeżeli ktoś ich nie usłyszą głosu trenera, to naprawdę <laughs> będą mieli problem i jeżeli nie zrobią rozgrzewki w jakiś tam określony sposób, czy czegoś tam mają swoje jakieś rytuały, co według mnie jest dość zgubne, bo nieraz zdarzają się losowe okoliczności, które mogą to pokrzyżować i wtedy już podświadomie, że tak powiem, pojawia się rysa na twojej psychice i już, że tak powiem, cały ten domek z kart starannie ułożony podczas przygotowań runie. No i według mnie to był bardzo fajny sprawdzian umiejętności tych zawodników. Tak naprawdę my z Zaborem nie byliśmy w stanie ustalić im żadnego gameplanu. Że każdy na pewno sobie tam z nas, czy ja i Zabor, ustalał i dla tego zawodnika, i dla tego jakiś tam mniej więcej zarys, ale tak naprawdę no, nie mogliśmy z nimi przerobić nic tak, jak się robi do normalnych, profesjonalnych walk, więc tak naprawdę oni byli bardziej zostawieni samym sobie. My tylko, że tak powiem, podpowiadaliśmy im jakieś tam podstawowe rzeczy, które zauważyliśmy, które można było po prostu takim najprostszym skrótem myślowym, bo wiesz, twój przeciwnik też to słyszy, więc nie możesz komuś powiedzieć, dobra, uderz mu teraz lewy, prawy, lewy sierp, tak jak na przykład w przygotowaniach, nawet możesz sobie zakodować jakąś tą nazwę i niespostrzeżenie ją, że tak powiem, przemycić do swojego zawodnika. Tutaj tak naprawdę no, nie mieliśmy na to czasu, więc wydaje mi się, że to był fajny sprawdzian dla tych zawodników, wyjście ze swojej strefy komfortu. Wiadomo, że też klimat tego pustego gymu to jest zupełnie co innego niż wychodzenie do kilkutysięcznej publiczności czy kilkunastotysięcznej. Ja sam to przeszedłem, będąc w Ultimate Fighterze, więc wiem, co to znaczy. Jest to zupełnie inne doświadczenie niż taka profesjonalna walka.
W tym ostatnim odcinku wyłapałem tam, że Zabor powiedział, że ty nie możesz być na planie, bo trenujesz do własnej walki. Coś mi umknęło? Ty do jakiej walki się szykujesz?
Szykowałem się do walki, ale tak jak mówię, było to nagrywane z wyprzedzeniem, więc wtedy jeszcze nie było sytuacji z pandemią na świecie i no była przygotowana naprawdę bardzo duża walka. Już tam niektóre portale mediowe, że tak powiem, zdradziłem pewien, można powiedzieć, taki rebus, z kim ta walka mogła być i już rozkminili go i latają, zresztą pewnie sam widziałeś prognozy, że miał być to zawodnik o imieniu na literę B.
Jasne.
No i do tej walki się szykowałem. To z tego, co mi wiadomo, miało być to main eventem gali we Wrocławiu, no ale plany zostały pokrzyżowane i tak oto jesteśmy teraz tutaj.
Ty ogólnie nie należysz do tej części środowiska, które hejtuje Fame MMA, wręcz przeciwnie, nawet byłeś na tym evencie, nawet byłeś trenerem. Jak się odnosisz do tego, że wystartowali z tym eventem i udało im się to skleić mimo panujących obostrzeń?
Co, generalnie tak, lubię pooglądać, zresztą ostatnią galę też oglądałem, nie będę hipokrytą, nie będę kłamał, że nie. Był to jedyny program rozrywkowy dostępny w tym czasie i naprawdę fajna odskocznia do tego całego szaleństwa, które nas teraz otacza. Wiesz, no może to będzie opinia, która nie będzie zbyt popularna i ludzie zaraz zaczną mówić, ale według mnie to te środki ostrożności są trochę, może nad wyraz nawet narzucone. Jestem fanem teorii spiskowych, więc kilka ich mam, ale nie będę się nimi dzielił, <laughs> bo <laughs> już dość mam hejterów w internecie, ale generalnie wydaje mi się, że jeden z menadżerów, ogólnie bardzo się zgodzę z tym, co powiedział jeden chyba Ali Abdelaziz, że w ogóle to jest dla niego bezsensowne, że nawet nie można robić eventów przy zamkniętej publiczności, no bo jednak ci pracownicy są świadomi, zawodnicy są świadomi, zresztą zawodnik ostatni tydzień praktycznie, na przykład tam w UFC to już jest tydzień, musi być przed galą w hotelu, no tutaj wiadomo, tam 4 dni chyba przed, to już jest 4 dni, jesteśmy zupełnie odizolowani, przebywamy tylko ze swoim trenerem, na końcu dojeżdżamy tylko na event z kierowcą, nawet mogliby już osobno wozić każdego, żeby nie było jakiegoś problemu, albo każdy dojechałby na własny rachunek. No i tak naprawdę co, tylko kamerzyści, jakaś osoba, która woła zawodników do walki i to jest wszystko. To jest, można ograniczyć to kontakt z ludźmi do minimum. <laughs> Ja tak naprawdę wychodząc dzisiaj na ulicę mijam wiele osób obcych, zupełnie obcych i naprawdę no to jest dla mnie trochę nad wyraz ten środek ostrożności. Wiadomo, że tam zamknięcie sklepów i centrów handlowych, no to może być jakiś tam zrozumiały, chociaż też nie do końca, bo ludzie i tak wychodzą na ulicę i tak są może nie takie zgrupowania ludzi. Wiadomo, koncerty, imprezy masowe rozumiem, no bo to naprawdę duża grupa, tam kilkuset czy kilku tysięcy osób obcych przyjeżdżających z różnych części kraju nieraz, to rozumiem, ale to jest dla mnie przesadzone. I szczerze mówiąc, fajnie, że zrobili to, fajnie, że im się udało. Wiem, że nie bez problemów to było, bo tam kilka razy chyba zmieniali miejscówkę.
No i były problemy, ale udało się.
Chciałem wrócić do tego programu, nawiązać trochę do boksu. Jak myślisz, mogłoby się odbyć coś w boksie w podobnej konwencji?
Nie, myślę, że nie, bo no boks jakby nie ma takiej siły przebicia na tą chwilę. Wiadomo, że takie programy już się odbywały, bo był kontender, prawda? Był nawet taki kontender w tajskim boksie, bodajże w Tajlandii, ale myślę, że na tą chwilę w Polsce po pierwsze nie ma w jednej wadze tylu, można powiedzieć, talentów, czy jakichś tam zawodników, zresztą to musiałaby być jakaś prywatna grupa promotorska, jak wiemy, grupy promotorskie nie mają do siebie zbyt dużej sympatii i wspólne działanie to jest dla nich w ogóle zupełnie obce pojęcie, co jest zupełnie odwrotnością do MMA, bo tak naprawdę MMA każdą walkę, którą chce zorganizować UFC, każdą walkę, której ludzie się domagają i oni chcą zorganizować, zorganizują. Nie ma Boba Aruma i kurczę Oscara de la Hoyi, którzy muszą kurwa miesiącami się ze sobą wykłócać i dogrywać stawki. I no po prostu wszystko idzie sprawnie. No myślę, że niestety boks robi sobie bardzo dużą krzywdę, działając w ten sposób, ale nie ma żadnego sposobu, żeby temu się przeciwstawić i zunifikować to wszystko, albo chociaż posegregować, tak jak jest w Polsce, mamy, załóżmy no w Polsce czy w Stanach, załóżmy na przykładzie Stanów, żeby nikt, żaden promotor polski się nie obraził. No mamy UFC, wiadomo, pierwsza liga, Bellator, na przykład druga liga, PFL, trzecia liga i tam inne mniejsze organizacje, prawda? Więc to jest jakby ustandaryzowane, można powiedzieć, każdy ma pojęcie, tak samo w Polsce KSW to pierwsza liga, FEN, Babilon to druga liga, mniejsze organizacje to trzecia, taka załóżmy, no mówię to tak w przybliżeniu, prawda? Żeby zobrazować. No i tak to mniej więcej wygląda na tą chwilę, a w boksie każdy, że tak powiem, ma swoje podwórko, każdy ma swojego zawodnika, którego nabija mu na maksa rekord, potem chce doprowadzić do jakiejś dużej walki i można powiedzieć, te organizacje w Polsce i na świecie, no to jest błąd, że oni są jakby promotorami swoich zawodników i też organizatorami ich eventów. No nie, to jest tak jakby w Polsce na przykład w Piździchowie mieszkał sobie pan Marian, miał swojego syna, który jest zawodnikiem i przyjeżdżaliby do niego zawodnicy, prawda, on organizowałby tylko w Piździchowie walkę dla swojego zawodnika i tam 10 żuli spod sklepu na undercard, prawda? Bo często tak to niestety w boksie wygląda. Nie mówię tutaj o Polsce, ale o świecie, prawda? Rzadko się zdarza, żeby na undercardzie były jakieś w ogóle ciekawe pojedynki, czy zawodnicy, których znam, może nie siedzę tak w boksie, wiadomo, jak niektórzy pasjonaci, ale no to daję chociaż przykład, no już na pewno wiem więcej, znam więcej zawodników niż taki przypadkowy zjadacz chleba, prawda?
Jasne. To jeszcze powiedz mi o organizacjach walki na pięści. Teraz dużo się o tym słyszy. Kolejna wyrosła w Polsce, Gromda. Ty jesteś takim zawadiaką, bym powiedział. Pisałbyś się na taką formułę?
Wiesz co, no nawet rozmawiałem z tym Bare Knuckle FC ze Stanów. Oni złożyli mi ofertę, ale na tą chwilę KSW po prostu, że tak powiem, przedstawiło mi lepszą marchewkę na kiju <laughs> i chciałem raczej za nią biec niż za ich marchewką.
Jasne, no rozumiem. To jeszcze na koniec powiedz mi,
Ale oczywiście nie wykluczam tego, chciałbym, naprawdę to jest jedno z moich takich sportowych marzeń, no, które chciałbym spełnić. Czy to byłby sam boks na pięści, czy walka na zasadach vale tudo. Chociaż na takich zasadach właśnie z Pride walczyłem, miałem już okazję rozwalczyć, to chciałbym kiedyś na takich naprawdę na surowych zasadach. Ale walka czy kickbokserska, czy bokserska na gołe pięści też by mnie satysfakcjonowała. I
dużo miałeś takich walk ulicznych?
nie, nie.
Jest kogoś, kogo byś chciał tak zaczepić?
Zdarzały się, ale nie. Nie, nie, nie. Do walki? <laughs> Nie, nikogo. Kogoś jakiegoś dobrego, zagranicznego, sławnego zawodnika.
Jasne, to jeszcze na koniec mi powiedz.
Artema Lobowa.
No.
O, dobra, Artema Lobowa, niech będzie.
<laughs> Okej, super.
Pokonał byłego Malignaggiego, byłego mistrza świata, prawda? Czy nie wiem, czy zabrali mu już pasy, ale był mistrzem, prawda? Więc to jest naprawdę duże, dobre trofeum na jego koncie, więc poza tym jest znanym zawodnikiem, sprzedaje dużo biletów, jest popularny, no i jest tak zwanym greatest of all times, więc <laughs> czemu ten tytuł?
Tak, no to na pewno. Kołtem. Powiedz mi na koniec, bo mówisz trochę boksem się interesujesz, w tej kwarantannie ludzie siedzą, jaką walkę byś polecił, żeby nadrobić sobie ze starych walk?
Bokserską, no to na pewno jedna z moich ulubionych trylogia Mickey Ward i Arturo Gatti dla każdego fana boksu, bo teraz ten boks zupełnie inaczej wygląda niestety i dlatego dużo traci, bo takich właśnie walk brakuje.
Jasne, świetny wybór, dobra, dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Trzymaj się, coś jeszcze chcesz dodać?
Chciałem wszystkim polecić oglądanie Pierwszej Miłości, gdzie aktualnie mam przyjemność występować. Gram więźnia siedzącego z mikserem i robiącego mu, jeszcze nie mogę zdradzić co, ale dużo niemiłych sytuacji <laughs> będzie ze mną
<laughs> Super.
oglądać.
Aktor, pięściarz na gołe pięści, nie wiem, zawodnik MMA, były mistrz KSW, Marcin Wrzosek.
Tak jest, pozdrawiam wszystkich fanów, to jest boks.
Wszystkich fanów boksu zapraszamy na stronę To jest boks oraz na stronę naszego sponsora Bilopoland.